Halo, cześć, dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco, Lufty z tej strony. Witam w kolejnym powrocie do Farming Simulator 15, razem ze mną dzisiaj z Sobon.
A dzień dobry.
I witam was na polskiej wsi, oczywiście u Kaskadera, na jego mapie. I jak widzicie, dzisiaj mega zestaw na moim tutaj takim gospodarstwie Ursus C360, znaczy C355 dokładnie, ale naklejka jest od C360 i oczywiście rozlewnia do gnojowicy Majki Chojnica. Tak, dobrze mówię? Dobrze mówię.
Pomoc hojnia.
Pomoc Chojnia. No, Chojnia, ale Chojnica. I będziemy właśnie rozlewać sobie gnojowicę dzisiaj na łąkach. Sobon tak samo będzie rozlewał gnojowicę na łąkach. Ja niestety na swojej gospodarce nie mam tutaj gnojowicy, więc biorę sobie od Sobona tam, z jego gospodarki. Ja właśnie będę...
Czekaj, czekaj, bo ja tu jestem niby na mojej gospodarce, a nie wiem, gdzie się nawet do gnojowa nabiera.
Naprzeciwko masz od razu, jak wjeżdżasz po prawej stronie, masz na oborze. I tam masz.
Dobra, jakoś tam traf.
No i będziemy właśnie rozlewać sobie gnojowicę to. No i to tyle na tym odcinku będziemy tworzyli. I ja już zasiadam do mojego sprzęta i mam nadzieję, że damy radę.
Bo
Ale bardzo, bardzo fajny dźwięk jest właśnie w tym ciągniku.
tu jest podstawowy Hurlimana.
Dobra, poszło. No i się...
A tu to jest.
I rozlewamy. Oczywiście, jak wiecie, musimy rozlewać to na oko, bo nie działa tutaj.
No sorry, to nie jest elektronika.
Czekajcie, bo troszkę za szybko mi jedzie.
Co to jest 2,5 tysiąca litrów?
No nie? Mi już się prawie kończy, a prawie nic nie przejechałem.
To jest nic. Op.
No to jest prawie nic, żebyś wiedział. To jest praktycznie ledwo, ledwo co. Aha, już mi się skończyła. Świetnie. Żebym nie zdążył nawet przejechać pół pola, no nie mi się skończyła beczka.
<laughs>
No czyli wesoło <laughs> będzie dzisiaj.
Czekaj, bo tu mam górka, a za tur ma ciężko.
Powiem dosyć dużo sobie na pewno dzisiaj posłuchacie tego niesamowitego dźwięku Ursusa, który tutaj można się napawać i napawać, możemy się i napawać i napawać. Naprawdę bardzo fajny jest ten dźwięk, ale też czasem dosyć irytujący.
<laughs>
Dlatego go trochę chyba przyciszę, bo już mnie uszy bolą.
A no to se
Pozwólcie sobie krzesło poprawię. No i ja już jadę. No troszkę za szybko zacząłem też tam rozlewać tą Gnojowice jednak.
Ja no nie mogę. Nie mogę bez chudów jeździć, muszę teraz z chudami jeździć, nie?
Dlaczego?
No bo nie będę widział, ile mam na beczce, nie?
A, to widzisz, tam masz takie okienko i tam widzisz, ile masz w beczce. Jak się dobrze przyjrzysz. Ty, aż mi dynda cały ten wydech, no nie?
Nie.
Jak w prawdziwej 60. Tak mi dynda.
No i...
No i kochani, my powolutku będziemy zaczynali serię właśnie na tej mapie. Niestety jeszcze nie mamy wszystkich modów ogarniętych, dopiero jesteśmy na etapie właśnie ogarniania modyfikacji. Jak wiecie, film otrzymacie we wtorek. No i wtedy właśnie jesteśmy na etapie w ogóle poszukiwania modyfikacji, tworzenia właśnie tutaj serii sobie wspólnie z Sobonem. Seria będzie wyglądała dosyć podobnie jak kiedyś miał Miki taką serię. Ja będę miał troszeczkę nowsze gospodarstwo, oczywiście <clears throat> tutaj Sobon będzie miał starsze gospodarstwo. Będziemy z chłopakami razem sobie pogrywali, będziemy razem się wspomagali, tak jakby sąsiedzi. No i myślę, że fajnie to wyjdzie. Przede wszystkim taka fajna kooperacja wyjdzie może nam właśnie w tym sezonie. No i tyle. Tyle mam nadzieję, że wyjdzie w tym sezonie.
Będzie Farming Simulator 13 w 15, no na dwie gospodarki, a nie na jedna.
No, coś takiego. O Farming Simulator 13 będziemy mieli jeszcze prawdopodobnie w piątek albo w sobotę otrzymacie odcinek ze żniw i to będzie akurat taki końcowy odcinek całej trzynastki. Do trzynastki będę wracał tylko sporadycznie, czasami będę raczej wracał, raczej będę robił takie powroty do przeszłości, wspomnienia, jakie fajne jak modyfikacje by wyszły, czy coś takiego, to na pewno będę chciał powrócić. Dobra.
Gdy to już jest koniec. Nie ma już nic.
Gnojowicy już nie masz?
Nie mam pusto.
No strasznie, strasznie kurna szybko się rozlewa, no nie?
No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Ale no taka beczka, no niestety tu jest.
Tego nie było.
Taka beczka tu jest i tu ledwo, ledwo co wchodzi. No ale takimi beczkami się rozlewa gnojowica, no nie ma co się oszukiwać.
Chyba tu będę musiał stanąć tak, żeby się wyminęli.
Ja będę tutaj źle żem stanął. Daleko.
Na czym to się wyłączało to szybkie bieganie?
Teraz idzie. Ale słychać tą pompę, tak.
Na dwójce.
O, już pełno?
Już masz pełno.
No, ale pompę fajnie, fajnie słychać.
Kurwa.
Dobra, czekaj, ja muszę zawrócić.
Ty tam odbijesz do twojego, do prawa, ja tam bardziej do lewa.
Tak. No i właśnie też pewnie zapytacie, dlaczego nie gram na kierownicy. Dlatego nie gram na kierownicy, że przeprowadzam się, no i kierownicę mam już spakowaną do przeprowadzki, też kierownicy nie rozkładam, więc w tym akurat pod koniec miesiąca grudnia będę się przeprowadzał do nowego mieszkania. No i tam dopiero też będę już pogrywał sobie spokojnie na kierownicy. Mam nadzieję, że wtedy też, jeśli będę miał jakieś pieniążki, grosiki i w ogóle, to może uda mi się zakupić sobie stoję do kierownicy. To też dużo ułatwi mi jednak grę.
Wspomoże. Jednak stojak to będzie cały czas już kierownica będzie podpięta i będzie przebywała w tym miejscu i a będzie tylko po prostu składana i przenoszona w inne miejsce, żeby nie przeszkadzała.
Wiesz co ci powiem?
No.
Chyba sprzedam tego Zetora.
Czego?
Nie wiem.
Nie podoba ci się?
Tak dziwnie mi się nim jeździ.
Każdym Zeturem. Zetur to ogólnie taki jest, Zetorem bardzo dziwnie się jeździ.
Nie chcesz kupić? Sprzedam ci.
Nie, dzięki. No i też pewnie będę starał się teraz przy okazji też, wiadomo, jak wy live'ujecie, donatujecie, to zbieramy oczywiście na fotel, ale jeśli ja będę udał się tam czy z YouTube'ów, czy z innych środków matrymonialno-pieniężnych zarobić jakiś grosik, to prawdopodobnie będę myślał też o zmianie kamery już na Full HD.
Nowy fotel.
Myślę, że jakoś też się poprawi troszeczkę mojego pięknego lica i myślę, że wtedy też pomyślimy już coś nad green screenem.
Uuu. A patrzcie, jaki burżuj, kurwa.
Nie no, bo myślę, że jak już wiesz, myśleć to już myśleć jakieś tam przyszłościowo, ale no green screen akurat planuję coś wymyśleć, nie takiego green screena typowego, typu, że po prostu jest ten papier taki, no nie?
No, no, no.
I po prostu jest rozciągane i coś takiego na stojaku, bo to jednak jest no koszt dosyć większy. Ja planuję sobie zrobić coś takiego z prześcieradła. Prześcieradło sobie zakupić jakiegoś...
Nie powiem ci, bo za sobą będziesz miał tak czy siak ściana, nie?
No, znaczy nawet jakby było coś innego, no nie? To po prostu by to się rozwieszało i oświetlenie na to. Kamera by to wyłapywała z OBS-a, byśmy to wyłączyli wychwytywanie kolorów i byłoby green screen jak najbardziej.
No i wiesz co ci powiem, ściana byś se na zielono pierdyknął.
No ale jak będę miał wynajmowane mieszkanie, to co ja sobie mogę zrobić ścianę na zielono?
No w sumie prawda.
Ja miał własne mieszkanie, to tak, to bym sobie wtedy mógł strzelić. Nawet i na niebiesko.
No to co sobie mieszkania nie możesz przemalować? Co sobie ściany nie możesz odświeżyć? No kurde.
Wiesz, to jest akurat...
Kupić tam jakie najtańszej śnieżki czy czego, pigmentu i zielonego do pier... Dyndolić i go
Wiesz, powiem ci i mam w umowie zapisane, że właśnie nie można żadnych tego typu sytuacji ten.
Zobacz.
Jedynie co mogę, to tylko drobne naprawy konserwacyjne, które nie pokrywa właściciel, no nie?
Oho!
Czyli jak coś mi się popsuje, to ja muszę sobie na własny koszt to zrobić.
Ej, drobna naprawa konserwacyjna, odświeżenie ściany, no gościu.
No, pomaluję ścianę na zielono. O, i się skończyła już gnojowica. <clears throat>
No mi też. Ale się już napełnia.
Tylko, że ja mam trochę dalej jeździć, no ja teraz dookoła chyba tego pola nie przejadę.
O kuźwa, jeszcze żebym sobie nie w tą dróżkę wjechał.
Żebym sobie na pole wjechał w drogę, a nie no.
No ale no, co zrobić, kochani? No łąka jest dosyć duża i obszerna, strasznie szybko wlewa się ta gnojowica. Przydałoby się, żeby to bliżej było jednak. Ale no, niestety, no nie można mieć wszystkiego na tej farmie. Więc no, jestem zmuszony tak czy siak jeździć troszkę daleko. Można było też pomyśleć o przeładowczej przyczepie, ale już
Czasu brakło.
czasu zbrakło i no pomysłu nawet nie wiedzieliśmy, czy taka Polska właśnie fajna.
Nie, takiej chyba nie ma.
Znaczy, wiem, że jest taka, co... Jest taka beczka na przyczepie, no nie? To ona by mogła być działać jako przeładowcza.
No mogło.
Wiesz, że tą beczkę napełniasz, przyjeżdżasz tutaj.
Mi się podobał jeden motyw. 13 to chyba było. To żeś brał, podjeżdżałeś beczką i se te węże rozciągałeś.
A no możliwe, a mi się najbardziej podobało ze wszystkich farmingów 11 mod wykopków. To było
No, to było piękne.
najlepsza sprawa. Pamiętam, włączałeś mod zbierania ziemniaków, klękało ci takich dwóch gostków ze skrzyneczkami.
Napierdzielało.
Zbierało, no były czasy, fajne, fajne czasy były. I po prostu, przepraszam. O, przepraszam bardzo, bardzo fajna rzecz była to ogólnie w farmingu wtedy, pamiętam. Naprawdę, było fajnie. No i mam nadzieję, że w 17 może coś, znaczy w 17 ten mod wykopek będzie jeszcze lepszy, no nie?
Ale się skończyło. A no może.
Może ręcznie by się dało zbierać.
Ło. Dobre by to było.
No bo ziemniaki tak czy siak będą ci leżały, no nie?
No.
Ręką podnosić, przenosić do koszyka. Czy tam do skrzynki.
No, byłoby.
Skrzynkę ładujesz na przyczepę.
No ale przeszedł ogniem.
No. Wiadomo, trochę bliżej chociaż, to wiesz. Tobie to tam nic się nie dzieje, a może jeszcze z dwie beczki rozleję przy dobrych wiatrach.
A no to... Powiem ci dopiero 11 minuta to.
No, ale wiesz jak jest, no jednak...
Czas leci nieubłaganie.
Jednak no bardzo mało się zrobi na tym odcinku. Ja myślałem, że po prostu będzie wolniej się rozlewała ta gnojowica, a gnojowica pędzi, kurde, jak ja idąc rano do ubikacji.
Aż tak źle?
Nie no, bo rano do ubikacji ja zawsze idę szybko, no bo...
A to każdy.
Tak jak wstaję, to pierwsze co, to muszę zaliczyć. No. M4.
Taktyczną kupę z rana.
A, no nie, może nie aż tak, ale no muszę zaliczyć kibelek.
Tak, potem jakiś kultywator i pług trzeba będzie ta łąka przeorać. Pomyśleć nad tym.
To będziesz myślał, no.
Pług i orka.
Ja to na pewno swojej łąki nie będę przeorywał, moja łąka jest Dość duża, ale też moja łąka jest dosyć fajna pod względem tego, że... Przepraszam, że... Jest bardzo równa i w bardzo dobrym miejscu jest usytuowana, gdzie ja na pewno będę chciał po prostu tam, żeby to była łąka. To była łąka, bo ja na swojej gospodarce będę hodował konie. Tak, konie będę hodował. Ogiery arabskie.
Arabskie? To drogie w utrzymaniu jest, kolego.
No ja wiem i dlatego będę potrzebował dużo zieleniny. A skoro ty masz mućki,
Ano mam mućkę.
to widzisz, to damy radę może.
Chcesz mućkę? Sprzedam ci mućkę.
Nie, dziękuję. Niestety nie kupię.
Dlaczego?
Nie skorzystam. Jezus Maria, zanim ja wjadę pod tę górkę, to koniec świata.
Popchnąć cię?
Nie, dam se radę.
Jaćka, pomóc ci?
Nie, dam se radę.
Pozdrawiamy Miki Games.
No to ci powiem. Patrz ta, hopy.
Jaćka idzie.
Poznajecie? Jajko. Kuzence. Od kiedy ty się moim jajkiem będziesz rozporządzał?
O co ja? Ja nie śmiem, no gość. Co?
<laughs>
O cóż ty mnie podejrzewasz?
Ja twojego nawet bym do ręki nie wziął. What? Ja twojego też nie.
Podejdź do płatek, ja podchodzę.
Kargul, podejdź do płotek, ja podchodzę. A na co mi to? Na okoliczność? To nasza wędrówka ludów wreszcie się zakończyła.
Ale wiesz, co by mi się tu podobało na tej mapie? Soil mod.
Zbyt... Tak jak tutaj wiele osób też pisało o tym Soil Modzie, jednak dużo osób ma rację, jeśli chodzi o Soil Moda, że to jest, wymaga bardzo dużo czasu i bardzo dużo gry.
No.
To wymaga wręcz niesamowicie dużo czasu i niesamowicie dużo gry.
Do tego to by się nam dedek przydał.
No.
Że jak musimy, to sobie wchodzimy, gromy i po sprawie.
No dokładnie, wtedy to tak, wtedy to Soil Mod byłby bardzo dobrym rozwiązaniem. A myślę, że ten Soil Mod też będzie można pomyśleć, jeśli w 17 wyjdzie Soil Mod, to ja prawdopodobnie właśnie wtedy w Dedyka będę starał się ogarnąć, bo to akurat Dedyk byłby wtedy dobry do tego i można było fajne akurat akcje nagrywać. No ale i tak, Soil Mod można powiedzieć, że został zastąpiony w jakimś stopniu trzystopniową fazą nawożenia, no nie?
Tak.
Że trzystopniowa faza nawożenia powinna być jeszcze, że przy trzystopniowej fazie nawożenia powinno być jeszcze, że możliwość wapnowania pola, no nie?
No.
A tej możliwości niestety nie ma.
No, tego jeszcze Giant Software nie przemyślał.
Nie wymyślił czegoś takiego. Ale przecież do 15 to ponoć Giant Software wymyśliło ten. Wymyśliło ten
To.
Soil Mod.
I ktoś by to zrobił.
O, akurat w tym samym miejscu. Dobra, okej, dwa paski tu mamy już rozlane. Czyli 1/94 całego pola jest.
Dobra, ja mam już całą łąkę przelaną.
Całą łąkę żeś rozlał, to dawaj do mnie, dawaj jeździ teraz.
No, muszę zjechać beczkę napełnić, tak?
To za gospodarkę tam, za gospodarkę ostatnie pole po prawej.
Poczekam na ciebie, już pojedziemy razem.
No dobra.
No i mi się dowiem gdzie, bo ja to nie wiem, ja to się dopiero co się wprowadził, maszyny mi dopiero przyjadą, to...
To można pomyśleć, no nie? Dobrze, że tu żadnych samochodów nie ma. Ale najlepszy mi się, ten dźwięk w 60 mi się wiesz co podoba? Jak, nie, jak wchodzi, no, znaczy też, jak wchodzi ci ta zmiana biegów i taki wiatr słyszysz, no nie?
To zmiana biegu.
Wiatr chciałem powiedzieć. Wiatr słyszysz taki to jest pięknie, pięknie to słychać. No a tu się pan Jeremiasz się tam buduje, pan. Tak, on się tam buduje. I będzie tam mieszkał, bo wykupi ten grunt rolny od gminy Zawiększyce. No. <laughs> Zawiększyce.
Zapierdolił. Ktoś wymyślił.
<laughs> Zawiększyce.
Sponsorem dzisiejszej pracy są Zawiększyce.
Tak, sponsorem dzisiejszego odcinka jest gmina Zawiększyce. Największe Zawiększyce w Polski Wschodniej.
<laughs> Ewa Wachowicz.
Polecam. Ewa Wachowicz. My to powinniśmy, kurde, ten, zostać właśnie takimi wariatami.
Ja już tu czekam. Chodzę, popatrzę. O, a to ja to będę miał obornik wypychany, rozumiem.
Tak, tam masz obornik wypychany i wyciągany. Ja będę cię...
O kurde, niech mi szybko tura przywożą, bo tu gnoju coś tu jest, no panie Boże.
Ja tu będę właśnie chciał, żebyś mi go trochę odsprzedał.
Pomyślimy.
Bo tobie i tak pewnie słoma będzie potrzebna, będziesz pewnie chciał ode mnie słomy troszki. Bo jednak do kuniów nie potrzebuję tyle słomy, co zieleniny.
Jedzie ten piorun, czy nie jedzie?
Nie wiem.
Musi ja.
Nie słyszysz mnie?
Słyszę, bo idzie do odcięcia.
Idzie, idzie, czy wejdzie w zakręt?
Się tu schowie, bo tu szatan jaki jedzie. Matko Bożko, się wyszkolił za nasze, to szarżuje 60.
Za wasze to nie, ale za moje to tak.
Panie, spokojnie mi tu.
Więc u ciebie jest tam, co widzisz.
Panu, a tu pan obciążnika nie ma, a po tej stronie pan masz.
Ta?
No, ukradniesz pan.
Odpadł w drodze, ty.
Ty, jednak nie.
Odpad w drodze, mówię ci, ty, bo w betona tam przyrżnę.
Nie no, na mililitry.
Na mililitry.
Czekaj, muszę sprzęta zagrzeć, chłopie.
Już pełny jestem? Serio?
No.
Czekaj, ja wycofam i skręcam. Do ogień, dawaj, jadymy.
Wiesz, czego mi brakuje za tą 60?
Czego?
Jak tak te biegi zmienią, to chmury dymu.
No nie.
Ile ty tam jedziesz tym?
A nie wiem nawet.
25 zapewne.
24. A ty?
Ja mogę 43 zapierdzielać.
A, to ja się nie wiem, że tak szybko, że się rozlał. O kurde. Panie, redukcja biegu, redukcja biegu i odcięcie, redukcja biegu i odcięcie.
A tam. Ja ta z przyczepu swoją 60 bez redukcji wychodzę pod górę.
Ty gadasz.
No? Daję radę.
Tam gdzie to górek nie masz. Nic nie jedzie, dawaj.
No a co ona tam ciągnie? <laughs> Jest taką malutką przyczepa. Jeszcze pusto w dodatku.
A, no to tym bardziej.
Choć ze zbieraczem dała radę Pusty zbieracz dość trochę waży i dała radę wyszarpać.
A to przyczepa samozbierająca, tak? To ten zbieracz.
Jo. No. Coś.
No to dobrze daje radę.
Na piątce bez redukcji i szła ogniem do góry. Kurde.
Rozumiem.
Odchodzi mi to 60. Ja się mu nie dam.
Zaraz mnie wyprzedzi ty. No mówiłem. To by było na tyle, no. <laughs> To by było na tyle, jeśli chodzi o moje jeżdżenie w dzisiejszym odcinku.
<laughs> Dali?
Dali, dali. No to widzisz tam gdzieś tę łąkę.
O, jest tu. Ja nie wiem, w którym miejscu.
Ja ten pierwszy pasek przejechałem, no bo tak na następny się ustaw.
To jakaś tu by było.
O, jak ogniem rozlewa. Szatan, szatan nie ciągnik.
Całe 16, o już 20.
No ja też rozlewam.
Widać to tak, jakby było polone po tym ty.
No.
Jest taka delikatna różnica. Albo ino mi się tak wydaje.
Tam było rozlewane.
Całe?
No to wyrównałem to.
A, no to nie wiedziałem, nikt nie powinien mnie poinformować.
No i dobra, kochani. W takim pozytywnym odcinku ja zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie jedź nigdzie sobą, zostań tutaj. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Pozytywne, subskrybujcie chłopaków z kanału, subskrybujcie Sobona i wszystkich w ogóle po kolei. Zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się cieplutko. Na razie.
Pa, pa!